Artur Barciś, no, aktor, którego najbardziej kojarzymy ostatnio z roli Czerepacha. Do tego za moment wrócimy, ale to jest człowiek, który się urodził na terenie powiatu częstochowskiego. Tutaj zdobył wykształcenie, no i stąd poszedł w świat. Dzisiaj troszeczkę mniej zajęć, panie Arturze, choć mówi pan, że wnuki trochę absorbują, prawda?
Nie, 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 wcale nie mam mniej zajęć. Mam zajęć, och, bardzo dużo. Tyle, że głównie pracuję w domu, bo raczej staram się nie wychodzić i, i, i nie narażać siebie i innych. Teatry zresztą nie pracują, więc i tak nie miałbym co robić. Ale zajęć mam bardzo dużo. Po mojej akcji z wierszykami na Facebooku dostaję ogromne ilości próśb o to, żeby właśnie dla ich przedszkola, albo dla tego domu kultury, albo dla tej biblioteki specjalnie napisać jakiś wierszyk. Oczywiście nie wszystkim jestem w stanie sprostać, nie, nie, nie wszystkim jestem w stanie odpowiedzieć, ale, ale staram się to jakoś robić. Za chwilę pierwszego czerwca będzie wielka gala Komitetu Ochrony Praw Dziecka, w której jestem członkiem kapituły i będzie, będą, będzie, będą nagrody z okazji konkursu Świat Przyjazny Dziecku i tam też muszę napisać jakiś wierszyk, który muszę nagrać i mnóstwo innych, mnóstwo innych ludzi proszą o takie rzeczy.
Te, te pomysły na wierszyki, jak się rodzą? Przy porannej kawie, gdzieś tam wieczorem przychodzą, bo fakt, tak jak pan wspomniał, panie Arturze, mnóstwo tych wierszyków było, nawet jeden zaprezentowaliśmy naszym widzom w święta wielkanocne, specjalnie napisany taki bardzo przejmujący i, i, i bardzo ciekawy wierszyk, ale są o, o różnej tematyce te wierszyki.
Większość inspiracji miałem na początku po prostu z listów ludzi, z listów widzów, że na przykład wierszyk dla dzieci o seniorach napisałem pod wpływem właśnie takiej prośby, żeby, żeby napisać coś dla dzieci, żeby dzieci mogły dziadkom wytłumaczyć w prostych słowach, ale za to takich wierszowanych, atrakcyjnych, dlaczego powinni być w domu, dlaczego powinni uważać, bo są najbardziej narażeni i tak dalej. I z punktu widzenia dziecka napisałem taki wierszyk. No to potem dostałem prośbę, żeby napisać wierszyk z punktu widzenia starszych ludzi dla dzieci, dlaczego muszą być w domu i tak dalej. No i mnóstwo takich wierszyków pisałem pod wpływem tego, o co mnie proszono, że na przykład, że napisałem wierszyk o służbie zdrowia, no to się okazało, że nie uwzględniłem w tej służbie zdrowia salowych, No, no to musiałem napisać wierszyk dla, dla Salowej, odę do Salowej napisałem. No i tak dalej, to się stąd bierze. Albo z tego, co widzę dookoła, co się dzieje, ostatni wierszyk o tym, co się dzieje w Trójce radiowej napisałem, no bo takie tematy też nie są mi obce.
No właśnie, dzisiaj ta kultura, pana koledzy, ci młodsi, czy, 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 czy z branży muzycznej, czy z branży aktorskiej mówią, że jesteśmy na szarym końcu. Dzisiaj jeden z menadżerów dużych grup artystycznych mówi, nie mamy żadnego, żadnej drogi, nie wiemy, co nas czeka, czy będziemy grać, czy nie będziemy grać, czy to się w ogóle będzie opłacać. Na szarym końcu jesteście?
Tak, trochę tak. Trochę tak, no bo ale to jesteśmy przyzwyczajeni, kultura bardzo błędnie jest zawsze na szarym końcu. Wydaje się, że my to, ponieważ nie, właściwie niczego nie produkujemy, no to, to jesteśmy mniej ważni. To jest oczywiście ogromny błąd, no ale nic na to nie poradzimy, to politycy decydują o takich rzeczach. Ale rzeczywiście nasza przyszłość jest bardzo niepewna, nie wiemy właściwie nic, czy, czy będziemy mogli grać, czy będziemy mogli pracować. Może teraz możemy wrócić do teatru, ale czy to, co robimy, hmm, będziemy mogli wystawić, też tego nie wiemy.
Panie Arturze, ale można już małe plany filmowe, nie wiem, gdzieś tam był jakiś pomysł przed pandemią na coś, żeby zauczestniczyć w jakiejś produkcji telewizyjnej, bo te się zaczęły odbywać, tak? Programy się produkują na bieżąco, pana kolega prowadzi teleturniej, aktor, tak, powrócił, tylko tyle, że zmniejszył ilość uczestników. Jakieś propozycje były? Czy są może jakieś propozycje, żeby coś robić dzisiaj?
Nie, ja mam tylko propozycje właściwie głównie charytatywne i właściwie nie zarabiam żadnych pieniędzy w tej chwili. Nie, nie mam żadnych planów filmowych, nie, nie jestem, nie gram w żadnym serialu, ani w żadnym filmie, nie mam tego rodzaju propozycji. Wszystko to, co robię, to robię dla teatru albo, albo piszę. I w tej chwili pracujemy nad książką, która jest takim no, spojrzeniem na moją biografię z panią Kamilą Drecką, wybitną dziennikarką. I ta książka pewnie się ukaże. Możliwe, że ukaże się tomik tych wierszyków pandemicznych, bo jest bardzo duże zainteresowanie, ludzie chcą mieć po prostu na pamiątkę te wierszyki i zgłosiło się do mnie poważne wydawnictwo, które chce te wierszyki wydać, więc to tylko w takiej formie mogę, mogę pracować. Tak, nie, nie, nie pracuję w ogóle.
Ale miał pan spotkanie ze swoim chyba ulubionym kolegą, zresztą reżyserem także i aktorem Cezarym Żakiem, który też czekał na premierę tutaj w Częstochowie spektaklu i będzie chyba no, tą premierę dopiero świętował w przyszłym roku, z tego co wiem, z agencją Certus, bo nie udało się to w tym roku, ale zaropowaliście panowie, przypomnieliście najbardziej chyba aktorsko znany duet w Polsce, pan właśnie z Cezarym Żakiem, nominowani i też pomogliście znowuż po raz kolejny.
No tak, no ja prawdę mówiąc się zupełnie nie spodziewałem, nie, nie, nie miałem takich planów, ale skoro zostaliśmy nominowani, dostałem taką informację od tego rapera z Białegostoku. No i zadzwoniłem do Czarka, czy, czy będziemy, weźmiemy w tym udział. I Czarek powiedział, jak napiszesz tekst, no to ją możemy nagrać. No i siadłem, napisałem, pojechałem do teatru, ustawiliśmy komórkę, <laughs> telefon komórkowy, właściwie Kasia Żak nam pomagała. Nagraliśmy taki teledysk, który się okazał dużym przebojem.
Wróćmy właśnie do tego duetu. To ten duet pierwszy raz pojawił się w serialu Miodowe Lata, a potem pojawił się w hicie do dzisiejszego dnia powtarzanym, czyli serialu Rancho. Tam pana bohater zaczynał od sekretarza gminy, potem troszeczkę go nie było, potem był radiowcem i skończył jako wicepremier, choć w jednym z odcinków pada już takie stwierdzenie, że będzie pan zaraz pełnym premierem. Nie żal panu troszeczkę, że nie zobaczyliśmy pana kolegi, jak sprawuje się jako prezydent, a pan jako premier i czy w ogóle jeszcze ktokolwiek rozmawia o tym, żeby wznowić tą produkcję, bo takie różne rzeczy na przykład na grupie fani serialu Rancho, którą obserwuję, się pojawiają, ale to jest w ogóle jakaś prawda?
No, prawda była do, do pewnego czasu, ponieważ powstał scenariusz filmu kinowego pod tytułem Lancza Zemsta Wiedźm, bardzo dobrego scenariusza, jeszcze przed śmiercią napisanego przez Andrzeja Grębowicza, czyli Roberta Bruttera, czy odwrotnie. I, i to był dalszy ciąg losów naszych bohaterów, kiedy Kozioł jest prezydentem, a Czerepach jest premierem i są w dużym konflikcie, co, co zawsze jest interesujące. No ale w tej chwili nie ma takich planów. Tam w tym scenariuszu dużą rolę odgrywał Paweł Królikowski, który odszedł od nas, zmarł i no, nawet, nawet, nawet nie wypada wracać do tego projektu, bo ktoś z nas odszedł, to my byliśmy zawsze jak rodzina, jak, jak bardzo bliscy sobie ludzie i Pawła się nie da zastąpić.
Właśnie a propos rodziny. Pana brat cały czas na posterunku, cały czas dba o to, żeby nam zegarki były dobrze wyregulowane. U naszego wspólnego przyjaciela, jakim jest Stefan Rybicki. Trochę chyba brakuje tego kontaktu, bo nawet prywatnie, mając troszeczkę czasu, nie może pan przyjeżdżać, bo tak jak pan mówi, nie wychodzi pan z domu.
Staram się wychodzić jak najmniej. Ja jestem w tej grupie zagrożonej, nie będę opowiadał o swoich dolegliwościach, ale, ale muszę bardzo uważać. Lekarz powiedział, że, że no po prostu jeżeli bym się zaraził, to mogę po prostu umrzeć. A wolałbym nie umierać jeszcze. <clears throat> Trochę, mam nadzieję, życia mam przed sobą. Więc no, ostrożność to jest ta, ta cecha, która, którą w tej chwili pielęgnuję. E, bardzo chętnie, bardzo chciałbym pojechać i do mamy, i do, i do Jacka, i do mojej rodziny, no ale na razie nie, nie, nie mogę po prostu zwyczajnie. Chociaż oczywiście wychodzę, gdzieś tam jakieś zakupy robię, zakładam maskę, rękawiczki, głowę i, i, i próbuję jakoś żyć. Chociaż ja też nie chcę narzekać, ja mam dom z ogrodem, jest wiosna, w sumie jest fajnie.
Panie Arturze, no muszę zapytać, bo dzisiaj możecie próbować, jak będzie wyglądała sytuacja w teatrze, czy będzie mogło w nim być jedna czwarta miejsc, połowa miejsc zajętych. Trudno powiedzieć, dyrektor Częstochowskiego Teatru powiedział, że choćby był jeden widz, warto zagrać, ale to oczywiście w momencie, kiedy zaczynają się pieniądze, okazuje się, że tak może, tak może nie być. Tego się pan nie boi troszeczkę, bo dzisiaj też rozmawiałem z kolegą, powiedział mi, no, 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 no oczywiście możemy grać, ale no, jeśli wynajmiemy salę i będziemy chcieli sprzedać bilety, a zamiast pięciuset sprzedamy sto dwadzieścia, to to się po prostu nie opłaca.
Tak, no teatr to też jest przecież e, jakieś przedsięwzięcie e, do pewnego stopnia komercyjne, e, więc jeżeli nie będzie widzów albo nie będzie mogło ich być, bo to też może być tak, że ludzie nie będą chcieli przychodzić do teatru, bo się zwyczajnie będą bali, albo nie będą mogli, bo, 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 będzie, bo będą musieli siedzieć co cztery miejsca, to taki spektakl się nie zbilansuje, jeżeli nie będzie dofinansowywany przez miasto albo przez, przez państwo. A, a, a teatry prywatne to już w ogóle nie mają żadnych szans, bo po prostu tam, jeżeli nie ma pełnej sali, to już jest niebezpieczeństwo, że spektakl się nie zwróci, a one jeszcze muszą zarobić na czynsz, na opłaty, na, na, na całą resztę. Więc to jest, perspektywa jest przerażająca. Szczególnie, że jest bardzo wiele prywatnych teatrów, tak jak Teatr Krystyny Jandy, w których, w którym ja gram w trzech przedstawieniach i no, na razie nic na to nie wskazuje, żebyśmy mogli wrócić na scenę, więc wygląda to bardzo dramatycznie.
A nie boi się pan, zadam jeszcze jedno pytanie na bazie tego, co się stało w programie trzecim ze znikającą piosenką człowieka, który zawsze opisywał rzeczywistość, bo to nie jest tak, że nagle Kazik opisał pierwszy raz coś takiego, tylko wiele utworów mówiło o sytuacji i to niezależnie od tego, kto rządził. Nie boi się pan, że na przykład te dotacje będą płynąć dla jednych, a dla drugich nie będą płynąć, kogoś będziemy ratować, a patrzeć, jak ktoś powolutku musi zamykać swoje kulturalne przedsięwzięcie?
Ale oczywiście już tak jest. Już tak jest od, od dłuższego czasu zresztą tak jest, że no, wystarczy, nie chciałbym się tu jakoś politycznie angażować za bardzo, bo wiem, że to nie jest mile widziane. Ja jestem postrzegany aktor, jako aktor komediowy, który w takich rzeczach nie powinien się w ogóle wypowiadać, ale przecież jestem też obywatelem tego kraju i widzę, co się dzieje. Jeżeli, jeżeli minister przyznaje ogromne pieniądze jakimś parafiom, bo zrobiły jakieś, jakąś uroczystość, no, a, a, a inne teatry bardziej zaangażowane nie dostają ani złotówki, no to to chyba nie jest w porządku. No ale cóż, cóż to zrobić? Takie mamy czasy. Tak, takie mamy czasy, nic na to nie poradzę.
Miejmy nadzieję, że ta epidemia się skończy, kiedy nie będzie się pan musiał obawiać o wyjście z domu, o własne zdrowie tak bardzo, jak dziś musi się pan obawiać. Coś jest takiego, co chciałby pan zrobić, oczywiście poza zawodową realizacją i, i zagraniem znowu dla ludzi, bo to na pewno też jest to, czego panu brakuje, tego bezpośredniego kontaktu. Plan filmowy jest zapewne czymś innym, a czymś innym jest kontakt z widownią. Coś jeszcze jest jakieś takie marzenie po tej kwarantannie, którą mimo wszystko jeszcze przechodzimy, chociaż te obostrzenia są, no, czy dobrze, czy niedobrze, coraz szybciej zdejmowane.
No właśnie, obostrzenia są zdejmowane, chociaż ilość zakażeń wcale nie spada. To jest dla mnie nielogiczne, no ale z drugiej strony wiem, że ludzie też mają już dosyć tego siedzenia w domach i, i gospodarka też musi jakoś ruszyć. No oby nie było, nie odbyło to się z, z jakimiś bardzo dużymi konsekwencjami, no ale już ja się na tym nie znam, nie, nie chcę w to wchodzić. Nie mam jakichś szczególnych marzeń. Ja, jeżeli o czymś marzyłem, to, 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 to marzyłem, żeby zostać aktorem, ale, ale wyznaczyłem sobie cel i ten cel sobie po prostu realizowałem. Tak marzenia dla marzeń, żeby, żeby się spełniło, to ja tak nie mam, bo ja jestem człowiekiem pragmatycznym. Ja wiem, że jeżeli chcę coś osiągnąć, to muszę na to ciężko pracować, samo nie przyjdzie. Więc teraz mój zawód to jest loteria, więc ja nie mam na zbyt wiele rzeczy wpływu. I oczywiście marzę, chciałbym zagrać główną rolę w jakimś bardzo dobrym filmie, na dużym ekranie, <laughs> ale nie mam na to żadnego wpływu, więc nie ma to żadnego sensu. Po prostu trzeba robić dobrze wszystko to, czego się podejmuje. I, i, i to na pewno zaowocuje, głęboko w to wierzę.
Co będzie za tydzień, za miesiąc? Dzisiaj nie wiemy, ale możemy czekać na, miejmy nadzieję, kolejny wierszyk na Facebooku. Na książkę, o której pan wspomniał, panie Arturze, będziemy jej na pewno szukać na półkach i tudzież tego tomiku wierszyków, które na pewno będą ciekawą pamiątką tego nadzwyczajnego czasu. Moim i państwa gościem był aktor Artur Barciś, człowiek związany z naszym regionem częstochowskim. A kto chce się spotkać z bratem, ja nie wiem, czy brat potrafi dobrze tak czytać czy pisać wiersze, ale naprawdę doskonale naprawia zegarki, jest bardzo sympatycznym człowiekiem, podobnie jak pan Artur. Dziękuję serdecznie za rozmowę, panie Arturze.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich częstochowian i okolice, a Rędziny najbardziej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.